Dobra, to chyba tutaj. Tak, strzałeczka nam wskazuje to miejsce. I tu nie ma tak, że jak przejdziemy jeden etap, to już nie wracamy.
Genetic modifications. Beauty is no longer a goal or even a virtue. It is a moral obligation. Do we force the healthy to live with the contagious? Do we mix the criminal with the law-abiding? Then why are the plain allowed to mingle?
Doskonałość.
Why do we have two eyes? Is there some law that says we must? Two arms, two legs, two ears, two breasts.
O, ostro pogrzany. Podgrzeję go bardziej. O, o, o! On grzeje ostro.
You'll have to find some way to get through to surgery and Steinman. Chin up now. The Lord hates a quitter. I can hear that splicer sounding off like it's the fourth of July. Explosives are hard to come by down here. But if you get your hands on one of them telekinesis plasmids, you could catch the damn firebombs and toss it right back in his gob. Or anything else that might be standing in your way.
To się przyda. A na razie nie mamy jeszcze Adama, żeby odblokować następny slot. Mm, coś tutaj kupię? Nie. Amunicja do pistoletu. Tak, żeby mieć trzy magazynki dodatkowe. Tak. Dobra, stacja leczenia. Bez przesady.
What's the matter, Frank?
Dobra, którędy?
It's this thinning hair, Jim. Every day there's less and less.
You know the problem's not in your hair, it's in your genes.
Hey, I don't go in for all that splicing stuff. My buddy says it's not safe.
Shows you what your buddy knows. Go over to Genetic Horizons for a trial of fresh hair. Fresh hair is not only gives you a full head of thick hair, but it's a hundred percent safe.
Zajrzyj do pojemników.
Full head of hair and a hundred percent safe. Maybe it's time for me to get a roll of fresh
Jest taki tryb tutaj. A?
hair.
A. To kółko. Myślałem, że amunicja do karabinu. Aha. Amunicja do pistoletu. To jest taki tryb, że adaptacyjnie uczy. Czyli patrzy, czego ja nie używam i wtedy mi pokazuje, że o, możesz użyć i tego. No nie używasz. Dobra, what? Co mam zrobić? Wrócić się? Mm-hmm. Coś sobie przypominam, że wcześniej też tu miałem taki problem. Szybko skoczę w tą stronę. Tu nie ma nic. Tu słychać, że ktoś jest.
Hmm. Powalające, prawda? Czyli jednym strzałem da się. W główkę. No właśnie. Jakiś plazmid. A, no tak! Plazmid to ja muszę użyć. <laughs> A, tu jest ktoś, tak? Tak. Już dzięki Battlefieldowi trójce <laughs> nauczyłem się patrzeć przez różne mgły, przeszkody i tak dalej. Dobra. O! Szczelba. Super.
You're worthless! You're nothing! How dare you
Spadaj. Ja ci dam.
Tricky little nothing!
Ha! Ktoś jeszcze? Uf. Co? Już? Zimny pot na plecach. Okej. Okay. Tak właśnie, tak patrzę, nie rusza się. Czy to to, czy nie? Otworzy się? Nie otworzy się. Dam radę to zhakować? Nie wejdę tu. Fa. Ha. Ale jak kucnę? O. Tak to działa. Póki kąt nie będzie taki, że on mnie zauważy. Klucza. Fuck, fuck, fuck. Nie bij. Dobra, dobra. Okej, zobacz mapę. A więc tak. Tutaj jest skąd przechodzi się gdzie. W takim razie zobaczę, co jest tu.
To tędy, tak? Nie. Przeceniam wielkość tej mapy. No tak. To jest to wejście. W takim razie tu, tak. Pistolet chyba jest najlepszą bronią. Na razie. Porządne protezy. Kolejny? Chyba tak. Mhm. Czy tu jest szyba? Raczej nie. Miotacz piłek. To chyba... <laughs> Jakby teraz strzeliło, to bym zęby stracił. Aha, to jest do demonstracji tego, co tutaj można dostać. Telekineza. Super. Przełącznik wyrzutni piłek. Ach, można też potestować, no, super. Nowy plazmid telekineza. Podnieś siłą umysłu ciężki przedmiot. Ciśnij nim w swoich wrogów. Czy warto mówić coś jeszcze? Skończyło ci się miejsce, musisz wymienić plazmid. Możesz dokupić więcej miejsc w ogrodzie obfitości. W zmienione plazmidy można się ponownie wyposażyć w banku genów, czyli to, co ja wyjaśniłem wcześniej, przy czym teraz spopielenie zmienię na telekinezę. Bo błyskawica się przyda do unieruchamiania niektórych wieżyczek i tak dalej.
Throw objects at foes. You can even catch grenades and throw them back.
Yeah. Czyli lewym chwytam, puścić, żeby rzucić, albo V, żeby upuścić. No dobra. Czyli przytrzymać, żeby łapać. Jak tak trzymam, to nie złapię. No dawaj, dawaj. Okej. Ha! Odbiłem! <laughs> Uuu! A niestety nie wszystkie mają amunicję. Okej, mamy telekinezę, w takim razie możemy coś zrobić tam. Supply.
Gdzieś sobie biega. Nie tu. No dobra. O, tutaj jest wejście. Telekineza, tak? O! Ho, ho, ho. <laughs> To mi się podoba. Okej.
I like it here. None of that brick. Is somebody there?
You're crawling! You're sick!
Fuck! Dobra, gin normalnie z karabinu. U. Fu! Dobra. Jeszcze to wymienianie broni z plazmidami. Tak średnio wychodzi. No właśnie. A, ja miałem jakiś dziennik jeszcze.
When Picasso became bored of painting people, he started representing them as
Okej.
Clinical trial lot forty-four, Doctor Suchong, client Fontaine Futuristics. Subject is a white male, one Roland Wallace. Can you hear me, Mister Wallace? Yes, sir, Mister Suchong. Very well. Right, I'm introducing lot forty-four now. We've codenamed the lot forty-four Enrage because of its tendency to... Nurse? Hold, hold him down! Nurse!
Coś się tam złego działo? Jak zwykle. Okej. Zastrzyk Ewy i tyle. No dobra, było warto, bo i tak trzy razy strzelę z takiego. Ze zwłoki. O! Jo. Nieźle. Śród? Dobra, wszystko przeładuję może. Taki? O! Łomiarz! Tonik bojowy! Ha! Bo oprócz plazmidów są jeszcze toniki bojowe i toniki też techniczne, jeszcze bodajże ach, do ciała. A, jakoś to tam się nazywa. I one zwiększają pasywnie różne rzeczy, na przykład tonik bojowy łomiarz. Łomiarz rozwija górną część twojego ciała tak, że możesz posługiwać się tępymi narzędziami ze zwiększoną siłą i skutecznością. Czyli po prostu uderzamy mocniej.
Super. Dobra. No i git. Aha, tam już ktoś jest. A, mm, moment, czy jak ja teraz użyję R, to... Tak. Mimo tego, że tylko pół było i mi brakowało, to użył. Fe. Dobra, w którą stronę teraz? Amunicja przeciwpancerna. O, jak miło. Jakie miłe miejsce. Ktoś tutaj stoi <laughs> za tym. Dobra, dolary są. Możemy lecieć dalej. No, chyba tyle. Mm. Dobra. Amunicję kupię raz. Nie włamałem się tu jeszcze? Najwyższa pora. <laughs> Lubię to włamywanie. Oczywiście do pewnego momentu, ale na razie się pobawię. Później i tak będzie jakiś tam autohaker. Wielokrotnie. Będę miał tego dużo, więc będzie można używać. A, jakoś, jakoś tak to będzie. Teraz jeszcze to jedno kolanko w lewo. Tyle. Więc tak. Amunicja do pistoletu, tym razem dziewiętnaście zamiast dwadzieścia. To jeszcze lepiej. A? Do karabinu nie mam za bardzo nic. Shotguna mogę używać. Ale teraz mam wzmocnione uderzenie. Więc przydałoby się przetestować. Tam chyba mój karabin strzela. Ale głowy nie dam. Okej. Ktoś tutaj przyszedł. Hej! A! Ostro! Co ty tutaj masz? Kasę i apteczkę. Mam na maksa. Dobra. Ach, tu jest ta rozwalona. To w takim razie idziemy za strzałeczką.
How many catastrophes were launched with the word
<laughs> Pokaż swój ryczek.
Look at
What? What? What?
Want a little light? At Surgical Savings, we'll happily work out an affordable payment plan for any
Co? To we mnie rzuca.
I promise to do no harm.
major procedure.
I'm running!
Potentially terminal illnesses won't wait
Someone get them!
O, no chodź, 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 chodź.
until payday. Should you?
Nie wstydź się.
I am trying this. Help me find this patient, nurse.
No jeszcze. Tutaj jestem. Chodź. Uuu. Za nisko. Dawaj, jestem to. O tak muszę. Co? <laughs> Ups, chyba mu wypadło. A, bo to nie jeden. Dobra, no, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jestem to. To tak. Jest. Trafiony, zatopiony? Nie, jeszcze jakiś jest. Ten ma więcej H P.
Be a little more hygienic.
Yy, trochę za nisko. To jakoś celuje automatycznie chyba. Trochę przynajmniej. Co? Co się dzieje? Ilu was jest?
Don't worry. I will pro- I'm the goddamn doctor!
Fu. Mhm. O, o to chodziło. Jasne. Teraz mogę go wyeksterminować bez problemu. Ilu tam leży? <laughs> O. Piękna.
Today I had lunch with the goddess. Steinman, she said, I'm here to free you from the tyranny of the commonplace. I'm here to show you a new kind of beauty. I asked her, what do you mean, goddess? Symmetry, dear Steinman. It's time we did something about symmetry.
Tak, symetria. Ja już wiem, co kwadrat pewnie zrobił. Albo prostokąt z niej. I była piękna.
Szczerze mówiąc, teraz jak zacząłem to układać, no nawet nie spojrzałem, gdzie jest ten odpływ. Tylko od razu założyłem, że jest gdzieś po drugiej stronie. No i na razie to się sprawdza. Jazda. Jest nasz. Bzyku, leć tam. Niestety nie można takiej komendy wydać. A wcześniej był tam tego gościa, dlatego tak z jego głowy wypływało coś, jakieś fale wysyłał. Fe! Dobra. A? Jeszcze raz uderzę, to pewnie to padnie, tak? Jeszcze jest, jeszcze jest. Dawaj, dawaj, dawaj. O, jestem! Ha! Szybko, szybko. Git. Ech, tutaj. Jest przejście, nie ma przejścia. Te... Moment, moment, moment. Mm. Tak. Tak. Dobra, jak okaże się, że mam chwilę czasu, to wam opowiem, co to robi. O. No. A więc to, jak wpłynie woda w to, to unosi się, a raczej wydobywa się alarm z tego urządzenia. I niestety, cóż, zaczynają nam przelatywać różne szachrajstwa. Dobra. Mhm. Gdzie jest ta wieżyczka? Nie wiem. Tu jest. O właśnie. Przywołaj jednego. No, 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 no. Super. Gdzie jesteś? Tu jest. No, no, no. A. Ej, nie niszcz go! Fuck. Okej, to nie zadziała, jak widać.
No cóż. Leczenie? Może później. O właśnie. Za ścianą musi być. Ideał, piękna. Ja już mu pokażę.
What can I do with this one, Aphrodite? She won't stay still! I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That one, too fat. This one, too tall. This one, too symmetrical. And now, what's this goddess? An intruder. He's ugly. Ugly! Ugly! Ugly!
<laughs> Dobrze zakręcony typ. Ach, aż to. Ups. Ile on ma H P? Słodka Afrodyto. <laughs> Chodź to. Chciał się uleczyć. Nie wyszło. Doktorze? Niech pan sam sobie pomoże. A klucz jest.
You all right? It was time somebody took care of that sick bastard. Make sure you get the key off Steinman and head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Neptune myself. We'll get there soon enough.
Dobra, muszę przeszukać, czy coś tutaj jest ciekawego. Super. A, tak się tylko wydawało pod takim kątem. A rzeczywiście coś z krwi musi tam być. O, to można było podjarać, ale niestety ja nie miałem takiego plazmidu przy sobie. No cóż. Stacja? To to po prostu tak świeci. Dobra, włamiemy się do sejfu. O, będzie prosty.
No, widać, że rzeczywiście prosty. Mhm, jeszcze jedno kolanko. O! I tyle. Apteczki. Bardzo miło. Ups. Ja, gdzie jesteś, apteczko? Apteczko. O, jest. No i mam max. Jak tam? No żyła nadal. Ech. Ja bym się nie udał na taką operację, gdzie coś takiego mają. Na stole. Nie wiem jak wy. Przeciwpancerna. O, przeciwpiechotna. To się przyda. Tak. To jaki śrut mam jeszcze? Elektryczny śrut.